No dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, robimy kochani horoskop tygodniowy tutaj na kolejne kochani tutaj powiedzmy, że 6-7 dni. Tutaj aż do poniedziałeczku. I słuchajcie kochani, zaczynamy sobie tak zwykle tutaj od baranka. I słuchajcie, w tym tygodniu będziecie mieć tak naprawdę wyjątkowo tutaj też pod górkę, dużo będziecie mieć komplikacji. Tak naprawdę w tym tygodniu wasza planeta, która się wami tutaj opiekuje, zajmuje, przychodzi do znaku raka, w którym jest w upadku. Więc wy generalnie będziecie mieć dużo takich komplikacji po prostu z jakimiś emocjami tutaj, tak, jak wyrażać swoje uczucia, emocje, tak, tutaj jakieś frustracje, tego typu problemy. I to może być, kochani, tutaj główne takie po prostu wyzwanie, tak. Tydzień możecie zacząć, kochani, od takiego trochę psychologicznego, od tej psychicznego trochę po prostu bólu, tak, tutaj, takich rozterek nawet sercowych i generalnie powiedzmy, że w tym tygodniu jesteście w ciężkiej dyspozycji i ten tydzień możecie zacząć po prostu trochę przytłoczeni tak naprawdę i zmęczeni. Trudno będzie wam, kochani, tutaj wszystko jakoś też ogarnąć, opanować w tym tygodniu, tak, tutaj. I wiele rzeczy po prostu będziecie chcieli odpuścić sobie tutaj, dać sobie spokój, tak, mimo wszystko. Nie obawiajcie się, kochani, tutaj poddać, to żaden jest, kochani, tutaj wstyd, ale w tym tygodniu będziecie musieli bardziej też iść na kompromis tutaj i nie warto się jakoś tutaj specjalnie forsować. Mimo wszystko ten tydzień może was zdystansować tutaj do pewnych rzeczy, które na przykład wcześniej żeście nie dostrzegali, nie zwracaliście uwagi i może być jakieś tutaj przebudzenie, jakiś po prostu nowy początek, że może się nawet zdystansujecie po prostu i inaczej spojrzycie na swoje życie po prostu i nawet uwierzycie bardziej po prostu w niemożliwe. Taki, kochani, tutaj będzie też nacisk. Może być coraz więcej sporów z rodziną tutaj generalnie i problem po prostu z poczuciem takiego też bezpieczeństwa. Tak coś się, kochani, tutaj generalnie zaznacza. Natomiast no, wasze emocje, wyrażanie też waszej siły tutaj, tak, wasza proaktywność będzie w najbliższym czasie i na dłuższy okres po prostu tutaj bardzo mocno utrudniona. I to dla was będzie duży problem. Jeśli chodzi tutaj o byka, <clears throat> byk, słuchajcie kochani, wy możecie być przytłoczeni obowiązkami tutaj, tak, problem jest z elastycznością tutaj, tak, macie problem, żeby się odnajdywać trochę w nowych tutaj sytuacjach tak naprawdę. Tu może być za dużo, kochani, forsowania się i poświęcania się po prostu za bardzo życiu zawodowemu bądź osobistemu i tutaj będzie problem, kochani, z taką równowagą. Mimo wszystko są dobre akcenty tak naprawdę, bo tydzień zaczyna się tutaj od nowiu w znaku Panny, który sprzyja, żeby się też pozbywać różnych rzeczy i daje wam dużo ułatwień, tak? Żeby powiedzmy, że tak wejść po prostu tutaj z taką nową, świeżą energią po prostu, tak, w ten tydzień. Pluton wkracza do Koziorożca, Mars wchodzi do znaku Raka. Generalnie powiedzmy, kochani, że w tym tygodniu finalnie, mimo że tutaj będzie, kochani, taka może niechęć do pracy, tak, jakieś wypalenie, czy to zawodowe tutaj, tak, czy partnerskie, po prostu wy w tym tygodniu możecie szukać tutaj jakiejś odmiany życia, coś innego tutaj tak naprawdę. Z jakichś waszych planów coś tutaj może nie wyjść, ale to może być spowodowane właśnie tym, że coś po prostu nie ma sensu, a wy nadal się czegoś trzymacie tak naprawdę. Mimo wszystko tutaj jesteście na takiej, powiedzmy, że dobrej pasie tutaj, tak?
Że witalność tutaj generalnie, taka motywacja do zmieniania, przebudowywania swojego życia, to co wam nie pasuje tutaj, powinno jak najbardziej się wam fajniej układać. I w tym tygodniu nie musicie jakoś specjalnie pilnować portfela, budżetu. To jest dobry tydzień na finanse, tutaj tak, na zakupy, na jakieś okazje finansowo-materialne i generalnie macie mimo wszystko dobry czas, żeby to swoje życie przebudowywać tutaj i skupić się na tych rzeczach, które wam nie pasują, a na przykład zbyt długi okres czasu jesteście w jakiejś sytuacji tutaj tak, która po prostu wam nie sprzyja i to wypadałoby, kochani, tutaj zmienić. Jeśli chodzi teraz <clears throat> o bliźnięta, tutaj teraz o bliźnięta, jeśli chodzi tutaj. Słuchajcie, kochani, to nie jest łatwy tydzień dla was tak samo, tak naprawdę. I to na właściwie pod wieloma względami, tak? Wy w tym tygodniu możecie mieć problem z jakąś tej kobietą i generalnie nerwy, frustracja, działanie desperacji, tutaj tak jakaś zazdrość, zawiść, tutaj takie trochę przemęczenie, tutaj zaborczość może się u was bardzo mocno tak naprawdę aktywować. Ktoś może po prostu się z wami kłócić o pozycję, o stanowisko tutaj. Możecie mieć ryzyko, kochani, prowokacji tutaj, tak? Do jakiejś konfrontacji, tutaj tak samo. I tu może być, kochani, konflikt, że będziecie musieli w tym tygodniu robić coś, czego nie chcecie, bo się kurczowo trzymacie swojej wersji, swojego zdania, swojej postawy i tu będzie po prostu problem, żeby generalnie po prostu z kimś się też dogadać i porozumieć. Mogą być walki, kochani, o władzę tutaj i wy możecie w tym tygodniu, kochani, zbyt bardzo łatwo się forsować na jakieś nadwyrężanie swojego ciała, tutaj swojej fizyczności, jak również, kochani, tutaj za bardzo wdawać się w jakieś dyskusje, które do niczego nie prowadzą i nic nie przynoszą. Tutaj tak samo, kochani. Tak naprawdę tutaj będziecie musieli się dostosować do rzeczy, których nie chcecie, nie lubicie. Mars opuszcza was znak, więc również wasza po prostu proaktywność, asertywność trochę zgaśnie tutaj tak samo. I tutaj, kochani, będzie też takie coś, że będziecie zdani bardziej na własne siły i w tym tygodniu odczujecie po prostu brak wsparcia, nawet opuszczenie, nawet większą taką, nawet może samotność trochę bym powiedział tutaj. I tu może być dużo bardzo, kochani, frustracji i takiego naprawdę wchodzenia w takie ciężkie po prostu emocje, tak? Skrajne po prostu stany, skrajne po prostu postawy. Taki może być, kochani, tutaj problem. Oczywiście tutaj sytuacja po tygodniu się obróci na waszą korzyść tutaj tak naprawdę i ktoś będzie później po prostu zależał od waszego zdania, tak? Od waszej woli. Natomiast ten tydzień jest bardzo trudny i bardzo was, kochani, w tej wielu kwestiach będzie po prostu blokował i to nie będzie wam w ogóle na rękę. Teraz mamy raczuliś. Raczulisia teraz mamy. Kochani, raki. Wy możecie mieć w tym tygodniu tutaj dużo takiego trochę, że jesteście o coś obrażeni, o coś urażeni, coś wam nie pasuje, jakaś osoba w otoczeniu, tutaj być może jakaś konkurencja, że kogoś nie lubicie, z kimś macie na pieńku, bądź do kogoś macie jakąś sporą taką niechęć. Może być jakiś taki też duży pracoholizm, albo jakieś takie obsesyjne, kurczowe trzymanie się swojej racji, swojego zdania tutaj, albo takie dosyć takie trochę Cięte, krytyczne bardzo po prostu myślenie i wy macie ryzyko jakiegoś po prostu konfliktu. W tym tygodniu może być coś takiego, kochani, że tutaj jest czas bardziej dawania od siebie niż brania i może być, kochani, problem, że robicie coś wbrew sobie, wbrew woli, na rzecz innych, a niekoniecznie inni na waszą rzecz. Tu może być problem po prostu z równowagą odnośnie potrzeb między wami a drugą połówką. Taka może być lekcja w tym tygodniu dla was. Natomiast mimo wszystko sam tydzień w sobie tutaj, pomijając tą życiową lekcję, dla was będzie taki, powiedziałbym, że tutaj naprawdę super, tak? To jest naprawdę dla was dobry czas, bo wy w ten tydzień wchodzicie tak naprawdę tutaj z nowiem w pannie, który sprzyja wam, kochani, jeśli chodzi o możliwości zawodowe i szkolne tutaj, jak najbardziej. Tak samo tutaj. Mars wchodzi do waszego znaku, kochani, tutaj już od środy, więc wasza witalność, kondycja, odwaga po prostu poszybuje automatycznie po prostu w górę. Przezwyciężycie swoje po prostu lęki tutaj tak naprawdę i będziecie mieć, kochani, tyle powera, tyle siły, tyle witalności tutaj, że aż możecie po prostu za bardzo nawet aż się przeforsować, tak, w drugiej połowie tygodnia. Ta tendencja waszej odwagi, siły, witalności utrzyma się na dłuższy o wiele czas i to może być, kochani, bardzo fajne, to może być bardzo super tutaj. Natomiast tak czy siak w tym tygodniu na nic nie powinniście się uskarżać. Dużo rzeczy będzie, kochani, tutaj u was fajniej szło, fajniej wam się jakoś udawało i to będzie oczywiście bardzo fajne. Natomiast w sprawach, kochani, tej miłosnych, uczuciowych, na to przyjdzie moment dopiero za tydzień, około 2 tygodni. Teraz nie ma na to dobrego czasu, więc tu będzie, kochani, słabo, kiepsko. Może być chłodno, może być dystans tutaj tak samo, <clears throat> dosyć spory. Więc tutaj nie jest to w ogóle, to was nie zadowoli w żaden sposób jeszcze w tym tygodniu. Natomiast kwestie materialne będą znacznie po prostu lepsze i w tym tygodniu możecie sobie, kochani, coś kupić, co na przykład odwlekaliście od dłuższego czasu i to może być generalnie bardzo dobry po prostu pomysł, bardzo dobry krok. I warto, kochani, również uważam, że po prostu w to tutaj wejść. <clears throat> Jeśli chodzi, kochani, tutaj o lwa. Kochani, wy macie tak naprawdę trochę tak więcej, myślę, że poluzowanej tutaj atmosfery między wami, ale dużo takiej chwiejności emocjonalnej tutaj, tak? Czas trochę pokazać bardziej swoją autentyczność, swoje prawdziwe oblicze tutaj, bez popadania w jakieś, kochani, skrajne stany, bo w tym tygodniu towarzyszyć wam będą, kochani, nieporozumienia, kłótnie, rozumienie was na opak, tak? Lekkie jakieś manipulacje tutaj, praktycznie codziennie, że tak to ujmę. I kochani, tutaj może być dużo takiego czegoś, że ludzie działają trochę na waszą niekorzyść, robią wam, kochani, pod górę, demotywują was tutaj, tak? Mogą być jakieś plotki, uwagi tutaj tak naprawdę, kochani, z tym mogą być spore problemy. Trudno wam będzie tak się, kochani, emocjonalnie tutaj dograć, współgrać z innymi ludźmi. To będzie, kochani, tutaj też duże bardzo wyzwanie tak samo. Poczujecie, kochani, tutaj się, że jesteście źle odbierani, nieakceptowani przez otoczenie i nie spodziewajcie się, kochani, atencji i aprobaty. W tym tygodniu warto postawić na luz, na wolność, trochę może po prostu zdystansować się do wszystkiego, żeby jak najmocniej uniknąć, kochani, takich tutaj nieprzyjemności w tym wypadku. Tak czy siak, kochani, w tym tygodniu kwadratura między Merkurym a Uranem spowoduje, że Na koniec tygodnia grozi Wam dużo pomyłek, dużo rozchwiania tutaj emocjonalnego tak naprawdę również. I tak naprawdę mimo wszystko, jakby to Wam powiedzieć, możecie po prostu tutaj no, pójść złą drogą, podjąć złe decyzje tutaj, tak, narazić się na jakieś pomyłki, błędy, tak, komplikacje planów i możecie na opak źle kogoś odebrać i po prostu zrozumieć. Koniec tygodnia może być bardzo trudny. I tak naprawdę, kochani, będziecie musieli coś przełknąć, do czegoś się dostosować, coś, co Wam totalnie nie odpowiada tutaj w tym tygodniu, zwłaszcza na koniec. I nie powinniście tutaj, kochani, zabierać głosu tutaj, ograniczyć jakąś tam dumę tutaj, mniej czy więcej, bo możecie sobie tylko, kochani, zaszkodzić i jeszcze mocniej po prostu zrazić tutaj ludzi bądź otoczenie po prostu do waszej osoby. I to może być, kochani, tutaj rzeczywiście dosyć spory problem. Jeśli chodzi tutaj o panienkę, kochani, ten tydzień tak naprawdę jest dosyć ciekawy dla was, panny. Słuchajcie, wy zaczynacie tak naprawdę tydzień od nowy w waszym znaku, więc generalnie wy zaczniecie po prostu na nowo, inaczej, po prostu z taką świeżą energią podchodzić do waszego życia, tak? Powiedzmy, że będzie taki research, tak? Restart waszego dotychczasowego życia, że po prostu zrobicie sobie taką czystą kartę i od nowa zaczniecie. I powiem wam, kochani, tak, ten tydzień jest dobry, jeśli chodzi o wynagrodzenia, szukanie pracy, możliwości zawodowych, profity tutaj, tak, nowe możliwości, które mają sprzyjać w osiąganiu waszych celów, tak? Odnośnie waszych ambicji i oczekiwań, jakie sobie tutaj, kochani, jakie sobie tutaj postawicie. Emocjonalnie możecie nie do końca być tutaj na to gotowi, ale ten tydzień niesie wam profity i zapowiedź rozwiązań, które zadowolą was tutaj pod każdym kątem, tak czy owak. I tak naprawdę, kochani, tutaj rzeczywiście zrobicie sobie taką selekcję, co lub kto wam nie służy, a kto lub co wam służy. I to będzie bardzo dobre, że będzie taka, kochani, tutaj równowaga. Mimo wszystko 7 wrzesień to może być ciężki dla was bardzo dzień, dzień chaotyczny, tutaj tak niespodzianek, zmian planów, frustracji, gonitwy myśli tutaj tak naprawdę. I też to jest ciężki czas po prostu na sprawy z elektroniką, z przemieszczaniem się, z wyjazdami tutaj tak samo. Ze zdrowiem, z kondycją znacznie lepiej, kochani, będzie tutaj, zwłaszcza od środy. A wasz, kochani, tutaj Merkury już, kochani, tak naprawdę, no, jeszcze jakieś, powiedzmy, że tutaj, no, uciążliwości będzie wam po prostu robił, tak? Lekkie jakieś, kochani, komplikacje, ale to będzie tylko, kochani, miało miejsce tak naprawdę w okolicach tego właśnie 7 września. Powiedzmy, że dzień do tyłu, dzień do przodu. Trochę emocjonalnie możecie, kochani, tutaj mieć jakieś obawy, jakieś trochę lęki, ale uważam, że po prostu bezcelowo i bezsensownie, które w ogóle wam tutaj mogą nie służyć. Tydzień generalnie jest na plus, jest idealny po prostu, żeby tutaj postawić sobie na nowo jakieś ambitne cele.
No kochani, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, robimy tutaj horoskop tygodniowy na kolejne po prostu dni tego tygodnia, powiedzmy, że do końca poniedziałku. I słuchajcie, zaczynam oczywiście od wagi. Tutaj, kochani. Cóż, mamy taki tydzień, który tak naprawdę funduje Wam dużo takich zmian, których nie braliście pod uwagę tak naprawdę. Dużo będzie, kochani, tej nowych bodźców, dużo możliwości, nowych okazji, natłok różnych, kochani, spraw. Może być nowa praca tutaj, tak naprawdę, i może być więcej jakichś po prostu zleceń, ale Wy musicie skupić się bardzo praktycznie na swoim życiu w tym tygodniu, tak? Praktycznie podejść do swoich rzeczy, mimo wszystko, i mogą tu się, kochani, odezwać stare kłopoty, starzy wrogowie tak naprawdę tutaj, jakieś osoby z przeszłości i możecie, kochani, być tutaj za bardzo zawieszeni na ludziach czy sytuacjach, które Wam nie służą i nie były dla Was po prostu tutaj nigdy korzystne. Możecie wracać do takich, kochani, tej ciężkich wspomnień, nawet depresyjnych tutaj tak samo. I tak naprawdę w tym tygodniu dojdą do Was frustracje, problemy takie, które, kochani, wypieraliście, bądź po prostu nie braliście pod uwagę w ostatnim tutaj dłuższym okresie czasu. To może być, kochani, tutaj problem. Dodatkowo tutaj Wasza patronka tutaj robi tak naprawdę tutaj intensywny aspekt, kochani, tutaj z Lilith i oczywiście węzłem karmicznym, więc generalnie będziecie, powiedzmy, tutaj przepracowywali jakieś swoje, kochani, tutaj ciężkie po prostu emocje, również, kochani, swoje jakieś tej rozterki tutaj towarzysko-partnerskie i tutaj może być, kochani, ciężki orzech do zgryzienia, tak samo tutaj. Może się okazać, kochani, że tej miłości nie jest tak cudownie, że macie konkurencję tutaj, tak, wroga tutaj i że jakaś sytuacja tutaj totalnie nie jest w smak i możecie mieć taki kryzys, że coś się po prostu totalnie nie rozwija, tak jak wy po prostu tutaj czegoś oczekiwaliście. Tu może być, kochani, problem w tym wszystkim. I tak naprawdę macie tej konkurencji, nawet myślę, że jakąś taką zawodową i ryzyko nieprzychylności innych ludzi. To są dni, w których będziecie, kochani, tutaj odkrywać tak naprawdę po prostu jakieś po prostu kolejne nowe sytuacje, że generalnie wasza rzeczywistość nie do końca jest taka po prostu, jak tutaj oczekiwaliście się, spodziewaliście. Dużo będzie zmian po prostu w takim postrzeganiu, uważam, że siebie tutaj i ludzi. I tutaj, kochani, będzie trzeba po prostu jakoś przepracować swoje jakieś, kochani, emocje, bądź takie schematy myślowe. To może być, kochani, tutaj problem. Mars zacznie robić z waszym znakiem też kwadraturę, a więc forsowanie zdrowia, przemęczenie, wypalenie zawodowe tutaj, agresja, nerwy, konflikt wewnętrzny tutaj, tak, urazy, zranienia tutaj tak samo oraz dużo takich uporczywych przeszkód zacznie się, kochani, od tego tygodnia tutaj w waszym życiu dziać. I to może być problem. Sprawy takie praktyczne, remontowe też nie do końca mogą po prostu dobrze tutaj iść. Więc to kochani, będzie tutaj, no cóż, wyzwanie.
Jeśli chodzi o tutaj o Skorpiona, kochani, wy macie nowy początek, nowy etap i bardzo wam tutaj sprzyja wyjście ze stagnacji, wyjście ze swojej sfery komfortu, skupienie się na sprawach zawodowych tutaj, tak? Dużo rzeczy do zrobienia, ale dajecie fajnie radę tak naprawdę i ogarniacie wszystko. Mars będzie wspierał tutaj waszą kondycję tutaj fizyczną, psychiczną, tak naprawdę wasze tutaj poczynania zawodowe, wyznaczenie po prostu granic, z którymi i tak nie powinniście na ogół mieć problemów. Poczujecie, kochani, tutaj dodatkowe doładowanie, dodatkową motywację do zmiany tutaj, tak? Zmiany nawet może otoczenia tutaj. Power, żeby generalnie swoje życie tutaj przebudowywać. Taki okres się zaczyna dla was, który sprzyja wam okazjom i takiemu bardziej elastycznemu po prostu podejściu do życia. Więc to jest fajnie, że zacznie się wiele rzeczy fajnie tutaj u was układać. Mogą być fajne zaproszenia tutaj. I tak samo tutaj tak, to jest dobry czas, żeby zacząć po prostu tutaj upominać się o jakieś pieniądze, dodatkowe kwoty, profity materialne, rozwój firmy, układy biznesowe, transakcje, czy nawet jakieś mniejsze, większe zakupy, czy szukanie pracy. Bardzo wam tutaj może, kochani, tutaj sprzyjać. Tu jest duży potencjał, żeby nawet ktoś wam bardziej zaufał, czy wszedł z wami jakąś po prostu współpracę, czy nawet spółkę tutaj tak samo. W kwestiach partnerskich powinno być na plus, tutaj powinno być tutaj generalnie więcej również oczywiście też swobody, a nawet powrót jakiejś po prostu pasji w tym wypadku. To jest, kochani, owocny, ale pracowity po prostu tydzień, który jest naprawdę dla was mimo wszystko tutaj korzystny. I w tym tygodniu możecie po prostu odkryć nawet tutaj większe zadowolenie z tego po prostu, co robicie, tak? Z własnej po prostu pracy, większą dumę ze swoich dokonań. I to może być też bardzo fajnie tutaj dla was proaktywne. Jeśli chodzi tutaj o Strzelca, Strzelec, słuchajcie, kochani, wy w tym tygodniu macie jakąś tajemnicę tutaj po prostu do odkrycia. U was się pojawia jakaś ucieczka, introwertyzm tutaj, uciekanie trochę od rzeczywistości. Niby jest dobrze, ale coś po prostu was tu będzie tłamsić tak naprawdę. Będziecie mieć w tym tygodniu problem, żeby wyjść ze swojej sfery komfortu i tutaj to będzie wam nie w smak. Wasz entuzjazm się może bardzo wyczerpać, będziecie mieć jakieś takie zmęczenie, tutaj będziecie chcieli się trochę odciąć, odizolować trochę od otoczenia tutaj tak samo. Okoliczności tutaj nie będą wam sprzyjały, będziecie mieć tutaj, kochani, duże dosyć niezadowolenie. Nów w znaku Panny powoduje, kochani, tutaj uważam, że u was dosyć duży pesymizm tutaj i generalnie takie rozczarowanie tym życiem, tym tygodniem tak naprawdę tutaj. Taką trochę melancholię i apatię. I kochani, nierozsądne zachowania tutaj mogą tutaj spowodować, że wy stracicie jakieś pieniądze, coś zgubicie po prostu tak, albo zostaniecie nawet oszukani, więc na to, kochani, tutaj też uważajcie. Uważajcie też również, kochani, tutaj na jakieś tutaj manipulowanie wami, namawianie was i tutaj w tym tygodniu dużo intencji może, kochani, nie być szczerych w waszą stronę to, co ktoś tam wam będzie proponował, czy sugerował, że macie zrobić i tak dalej. To nie będzie, kochani, tutaj tak naprawdę za dobre, tak? Więc warto tutaj na to zwrócić, kochani, bardzo też uwagę, tak? W tym wypadku.
Natomiast tutaj zwróćcie uwagę na swoje sprawy zdrowotne, bo tutaj może być, kochani, gorzej niż zwykle. I generalnie kwestie tutaj no, zdrowotne będą wymagały większego zwrócenia uwagi, tak? Bo tutaj wasz organizm nie będzie za bardzo też, kochani, tutaj domagał. Na to zwróćcie tutaj uwagę. Natomiast to jest, kochani, taki tydzień trochę pesymistyczny, który może was narazić na straty tutaj i możecie za bardzo popadać w takie skrajne stany, skrajne emocje, nawet taki, kochani, trochę fanatyzm. I to może być, kochani, tutaj też dosyć spore po prostu wyzwanie. Na to zwróćcie uwagę. Jeśli chodzi o koziorożca, kochani, wy macie taką presję, niecierpliwość, trochę walkę z ludźmi lub problem z jakimś facetem, mężczyzną, autorytetem. To jest często baran, lew, strzelec w tym wypadku. Natomiast mimo wszystko tutaj tydzień możecie zacząć dobrymi zmianami zawodowymi w pracy tutaj, tak, sprawami materialnymi tutaj. Finansowo, zawodowo niby idziecie na plus tutaj, tak, ale być może oczekujecie czegoś jeszcze więcej, tak. To jest, kochani, tydzień, który sprzyja wam pod kątem finansowo-materialnym, tutaj tak samo również. Mars wchodzi tutaj do znaku raka, więc wasze partnerstwo, tak, nuda, rutyna zostanie przełamana, wróci jakaś pasja tutaj seksualna, namiętność, porywy serca, więcej starań, tak, więcej będzie się działo w kwestiach towarzyskich tutaj, więc to jest też super i będziecie mieć, kochani, więcej możliwości, żeby tutaj z ludźmi negocjować bądź kogoś przekonywać do swojej racji i to, kochani, będzie tutaj też super. Wy w najbliższych, kochani, dniach będziecie działać na pełnych tutaj obrotach i będziecie tutaj, kochani, bardziej też współgrać, uważam, że mimo wszystko z otoczeniem, że tutaj po prostu wasze tutaj układy, ustalenia z innymi nabiorą szybszego tempa, poczujecie motywację, żeby podnieść standard swojego życia, kochani, na wielu płaszczyznach i to będzie fajny, kochani, tutaj też na to nacisk. Uważajcie na zazdrość, zawiść, jakąś taką frustrację tutaj do kogoś, tutaj tak naprawdę. I kochani, facet, mężczyzna, bądź jakaś druga połówka, ktoś, kto wam się podoba, a być może jeszcze macie jakąś dziwną sytuację, nie wiem, trójkąty emocjonalne tutaj, tak? Zazdrość, jakieś uczucie, miłość, albo ktoś wam się podoba, ale na razie sytuacja stoi w miejscu, nie wiecie, co się dalej wydarzy. Ten tydzień nasila u was, kochani, toksyczne, zazdrosne, czy zawistne, czy obsesyjne, czy paranoiczne uczucia i możecie, kochani, się narazić na konflikt z osobą, która wam się podoba, czy z waszą drugą połówką, w zależności w jakiej wy jesteście sytuacji partnerskiej. To tydzień podkreśla tutaj nieporozumienia, kochani, towarzysko-partnerskie z otoczeniem, ale wiecie pod jakim kątem? Nie pod kątem takim, że brakuje pasji czy jakichś porywów serca, tylko problemy będą, kochani, tutaj z dogadaniem się czy z kompromisem, bo ożywienie związków będzie, ale towarzysko nie do końca tutaj będzie po prostu to wszystko tak współgrało, jakbyście oczekiwali do końca tutaj. Jest ryzyko, kochani, tutaj po prostu zawiści, zazdrości ze strony otoczenia bardziej niż tutaj jakaś frustracja w kwestiach partnerskich. I to będzie tyczyło bardziej, kochani, was, jak macie romanse, nowe relacje lub macie jakieś niejasności partnerskie, niż generalnie waszą sytuację w waszym po prostu typowym związku. Takie coś tu się, kochani, może oczywiście zaznaczyć. A powodzenie zawodowe macie, ale to będzie wzbudzało, kochani, zawiść u innych tutaj po prostu osób. I na to trzeba zwrócić bardzo ważną tutaj, kochani, uwagę. Teraz mamy Wodnik. Wodniki, słuchajcie. Tydzień trochę nieprzyjaznych, nieprzyjemnych, kochani, odczuć i tendencji tej, tak? Emocjonalnie tutaj będziecie po prostu wybrakowani, osamotnieni, opuszczeni tutaj tak naprawdę. Jest ucieczka w samotność, swoje wnętrze, zamartwianie się różnymi stratami, różnymi rzeczami, co się zrobiło, co się nie zrobiło. Bezcelowo tutaj tak samo. Dużo kompleksów, uwag, obiekcji do samych siebie, tak? Będziecie mieć tak samo tutaj również. Przytłoczy was to, że nie potraficie sobie z pewnymi rzeczami poradzić od A do Z, że nie potraficie po prostu pewnych sytuacji pokierować tak, jak po prostu byście tutaj chcieli. To może być tutaj, kochani, problem. I weekend niesie wam tutaj tak naprawdę zupełną zmianę planów tutaj, że coś wam nie wyjdzie, nie wypali, mogą być jakieś awarie, spory, problem, żeby dojść do jakiegoś miejsca na czas, po prostu tak, bądź nawet dojechać tutaj w tym wypadku. I na poziomie, kochani, tutaj takim psychicznym, emocjonalnym, Mars od środy będzie po prostu osłabiał waszą kondycję, tak? I nie poczujecie, kochani, takiej werwy, takiego powera, takiego optymizmu pod kątem waszego życia. I to będzie tutaj, kochani, duży bardzo problem. Na to trzeba zwrócić, kochani, tutaj bardzo mocno tutaj uwagę. No, to będzie tutaj spore, kochani, wyzwanie. Tak naprawdę. Tutaj. No cóż, mamy teraz jeszcze tutaj rybki. Tydzień pełen zawirowań, wodniki. Tak czy owak. Rybki. Kochani, słuchajcie, ten nów daje wam, kochani, tutaj restart trochę waszego partnerstwa tutaj tak naprawdę również. Może być, kochani, spotkanie, powroty z kimś z przeszłości, osób, kochani, z którymi nie macie kontaktu, próba dogadania się, próba kompromisu, próba odbudowania, odnowienia po prostu relacji tutaj tak naprawdę również. U wielu z was może się pojawić spotkanie, kontakt z kimś, kto jest wam pisany, bądź nawet przeznaczony tutaj tak naprawdę również. Więc to, kochani, będzie nowe, kochani, tutaj światło na wasze sprawy po prostu odnośnie partnerstwa bądź układów po prostu międzyludzkich. I to oczywiście może być na plus pod kątem, kochani, związków. Może nie będzie z tego, kochani, to jakichś wielkich porywów serca czy wielkich związków małżeńskich i tak dalej tutaj. Natomiast w tym tygodniu dużo relacji może mieć, kochani, tutaj szansę po prostu na odbudowanie lub wejście w coś, co przerodzi się w coś naprawdę satysfakcjonującego na dalszy czas i na dalszą przyszłość. I to, kochani, może być oczywiście bardzo tutaj też w porządku. Tak naprawdę, kochani, tutaj, jeśli chodzi o kwestię też pracy, warto poprosić, kochani, tutaj o podwyżkę, zwłaszcza w drugiej połowie tygodnia, i będziecie mieć na to oczywiście więcej też odwagi, tak? Więcej pewności siebie. Niektórzy z Was mają problem, żeby coś odpuścić, coś zostawić za sobą tutaj i pójść w kierunku przyszłości, pójść w kierunku nowego i z tym będziecie się musieli, kochani, tutaj pogodzić. Ale pewność siebie, asertywność tutaj, czy też zyskiwanie sympatii, atencji u innych osób może Wam bardzo sprzyjać. I macie możliwość tej, kochani, zyskać jakieś tutaj nieoczekiwane, niebrane wcześniej pod uwagę pieniądze. I to może być bardzo super.